Ostatnio czytałem Ewangelię Jana i zauważyłem ciekawą rzecz, że apostoł Jan, który pisze tą Ewangelię, on nie pisze o sobie, mówiąc o ja byłem, ja zobaczyłem, ale bardzo często używa takiego określenia, którym siebie opisuje. Mówi o sobie, że jestem uczniem, którego Jezus miłował. Jestem tym, którego umiłował Jezus. I tak pomyślałem sobie, jakie niesamowite jest to, że ten człowiek pokazuje nam, jak ważne jest to, abyśmy zrozumieli, jaka jest nasza tożsamość, jaka jest nasza wartość w Bogu. Że nie jesteśmy byle kim, ale jesteśmy kimś, kogo umiłował Jezus. Bo gdy zrozumiemy to, jak bardzo On nas umiłował, jak bardzo jesteśmy kochani, to zmienia wszystko w naszym życiu. Gdy czytamy tą Ewangelię Jana i widzimy życie Jana, które tam jest opisane, to widzimy, że ta miłość robi tak nieprawdopodobne rzeczy, bo między innymi ona daje nam pewność, absolutną pewność, że, jaką mamy w Bogu, że w Nim jesteśmy umiłowani. On nas kocha i dzięki temu nie musimy szukać spełnienia w rzeczach tego świata, bo wiemy, że pełnię mamy w Nim. Gdy była ostatnia wieczerza, Jezus mówi, że ktoś z was mnie wyda. Uczniowie byli zdezorientowani, byli zszokowani, nie wiedzieli, co się dzieje. A co robi Jan w tym czasie? On nie był zdezorientowany. On w tym czasie odpoczywał na piersi Jezusa. Był spokojny, bo wiedział, że jest kochany. Dlatego chyba Piotr szturchnął go i powiedział: ty weź zapytaj Pana, kto go zdradzi. Jan nie musiał się zastanawiać, bo on wiedział, że jest kochany. Bo ta miłość daje nam tą absolutną pewność i ona usuwa wszelki strach, wszelki niepokój. Pierwszy Jana, czwarty rozdział mówi nam, że doskonała miłość usuwa wszelki strach. Nie ma bojaźni w prawdziwej miłości. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy kochani przez Niego. Bo ta miłość też nie tylko daje nam taką pewność, ale daje nam rozróżnienie. Bo zobaczcie, gdy w Jana dwudziestym pierwszym rozdziale, po, już po śmierci, po zmartwychwstaniu, uczniowie wrócili do łowienia ryb. Jezus stanął na brzegu i woła do nich, krzyczy: hej chłopaki, macie może coś do jedzenia? Kto go rozpoznał? Kto wiedział, że to jest Jezus? Jan. Jan krzyknął: o, to Pan jest, Pan jest. I Piotr rzucił się do wody, i po, i żeby popłynąć do Jezusa. Ale to Jan, uczeń, którego Jezus umiłował, rozpoznał jego głos. Prawdziwa miłość sprawia, że możemy rozpoznać głos tego, który nas kocha. Rozróżnić ten głos spośród tych wszystkich głosów, które są wokół nas.
Ta miłość to sprawia, że mamy rozróżnienie i potrafimy rozróżnić, co jest dobre, a co złe. Ta miłość jest tak ważna, bo ona też wzmacnia naszą wiarę. Gdy uczniowie usłyszeli, że grób Jezusa jest pusty, to Piotr i Jan pobiegli do tego grobu. Ale kto pierwszy dobiegł? Kto miał tyle siły, tyle energii, że dobiegł jako pierwszy? Jan, uczeń, którego Jezus miłował. I gdy Jan wszedł do grobu, jest powiedziane, i uwierzył. Ta miłość, która ponagla nas i ona wzmacnia naszą wiarę. Wiara jest ze słuchania, słuchanie przez Słowo Boże. Mamy Słowo Boże, które buduje naszą wiarę, ale to miłość, zrozumienie tej miłości sprawia, że ufamy Bogu, że wiemy, że On jest wierny. Bo wiemy, jak bardzo nas umiłował, że swojego Syna za nas oddał, który zapłacił najwyższą cenę, aby nas wykupić z niewoli grzechu. Ta miłość czyni tak wielkie rzeczy w nas. Dlatego Jana trzy szesnaście mówi, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Czy zdajesz sobie sprawę, że gdy tylko przyjmiesz Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, to będziesz mógł powiedzieć o sobie: ja jestem tym, którego umiłował Jezus. I z tym chcę cię zostawić, przyjacielu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.